Ale teraz tak, ponieważ jest tak nas niewiele, to chciałam tak troszkę przedłużyć, dlatego że mam przepiękne świadectwo tego, jak Bóg jest dobry, jak Bóg jest dobry zawsze i jakim potężnym dziełem i cudowną bronią i orężem jest modlitwa. Ale to, co się dzisiaj wydarzyło, też nie jest przypadkiem, bo przypadek to jest Duch Święty działający incognito. Kiedyś jeden ze znanych kaznodziejów użył tego sformułowania i bardzo mnie tym dotknął. Tak jak powiedziałaś, Olga, że Habakuk był niecierpliwy, cechowała go taka natura, jaka nas cechuje, żyjemy w czasach instant, i że pomimo tych trudności, z którymi się zmagał, był wierny Bogu, ufał Mu całkowicie, że nawet jeżeli okoliczności były przytłaczające, to on mimo wszystko podnosił oczy ku niebu, skąd nadejdzie mu pomoc. No i tak samo mnie w ostatnim czasie tak mocniej troszeczkę dotknęła sytuacja, kiedy, tak jak Ania czytała, przerabiałam czas gubienia i czas szukania, czas narzekania, czas płaczu i czas śmiechu, czas narzekania i czas pląsu, czas milczenia, stania w modlitwie i to, co jest teraz, czyli czas mówienia, czyli dzielenia się dziełem Boga. Straciłam w sierpniu pracę. Tak jak składałam tutaj świadectwo i prosiłam o modlitwę Kościół, Bóg mnie zabezpieczył, pracodawca zachował się bardzo w porządku wobec mnie, zabezpieczył moje finanse na czas tego okresu wypowiedzenia i przeraziłam się. Kiedy wróciłam do domu, to przeraziłam się. Choć przeczuwałam i wiedziałam, że ten czas zmiany pracy gdzieś nadejdzie, to kiedy doszło do tego momentu, to po prostu przyszło takie ludzkie przerażenie. Wtedy pamiętam, że wykonałam kilka telefonów do pastora Zbyszka, do brata Artura, do kilku sióstr z prośbą o modlitwę, bo chciałam podjąć następne zatrudnienie, takie, które byłoby zgodne z moim powołaniem, z tym, w czym Bóg by mnie chciał widzieć. Chciałam po prostu nie wychodzić poza wolę Bożą w tej dziedzinie. I po niespełna 3 godzinach dostałam telefon zwrotny, wysyłaj CV, bo jest praca. Tą pracę podjęłam już od września. Pracuję nadal. Są ogromne szanse na to, że będę mogła tam zostać bardzo długo. I bardzo się cieszę. Natomiast pracę podjęłam w Warszawie.
Dojeżdżałam we wrześniu, jeszcze były warunki pogodowe, to nawet sobie troszkę ułatwiałam to gdzieś tam zostając w Warszawie. No ale październik już był miesiącem trudnym, musiałam częściej te podróże dokonywać, koszta, czas, korki, no nasza stała rzeczywistość. Sprawy, których nie byłam w stanie przeskoczyć ani w jakiś sposób zorganizować. Więc pojawiła się myśl, że poszukam mieszkania w Warszawie. Ponieważ byłam na wynajmie i te procedury wszystkie trwają i to wszystko wymaga takiego zorganizowania, żeby się przeprowadzić z jednego mieszkania do drugiego, a nie stracić zbyt dużo finansów, to trzeba to było tak w miarę szybko, elastycznie ogarnąć, a ja miałam 3-miesięczny czas wypowiedzenia tej umowy. I modliłam się do Boga i się pytałam, mówię: Panie, czy to już jest czas? Czy może ja się właśnie za bardzo gorączkuję? Może jestem za bardzo w gorącej wodzie kąpana? Nie chciałabym czegoś przyspieszać. Wiem, że Ty działasz, że może wprawdzie tego nie widać, ale Ty to czynisz, bo milion razy mi to udowodniłeś w moim życiu z Tobą, że tak właśnie działasz, że Ty nigdy nie śpisz i nigdy nie jest nic dla Ciebie odkładane z racji tego, że nieważne, bo wszystko jest dla Ciebie w moim życiu ważne, bo tak mnie kochasz i tak się o mnie troszczysz. I właśnie bałam się tej gorączkowości, tego, co miał Habakuk, no to jest niesamowite. Ale zaczęłam przeglądać ofertę i przede wszystkim porozmawiałam z właścicielką tego mieszkania, jaka jest szansa na to, żeby mogła je opuścić wcześniej. No i się okazało, że po krótkiej rozmowie kobieta po prostu otworzyła swoje serce i stwierdziła, że skoro to są takie okoliczności jak nagła zmiana pracy, to że jeżeli znajdzie następców na moje miejsce, to nie ma problemu. Przeglądałam oferty, rozmawiałam z ludźmi, no i trafiła się jedna z ofert, którą miałam okazję wczoraj sfinalizować. To jest właśnie owoc naszej modlitwy sprzed tygodnia, bo Kościół stanął murem, cały tydzień modlili się o mnie bracia i siostry, o prowadzenie w tej pracy, w tej sprawie, o właśnie dotyk tych ludzi. Takim pięknym dla mnie akcentem było to, że już tak pod koniec spisywania tych dokumentów w ogóle dostałam propozycję umowy na czas nieokreślony. To w ogóle było dla mnie stuprocentowe przekonanie, że to była Boża interwencja. Bo ludzie nieznający się nie dają sobie takich szans. Bynajmniej ja się z tym w życiu nie spotkałam. I pod koniec takim akcentem fajnym, takim ciepłym dla mnie było to, że ta kobieta tak odetchnęła z ulgą i powiedziała do mnie, że no wreszcie nie będziemy się musieli martwić o to mieszkanie, będziemy mogli spokojnie zająć się swoimi sprawami. Także wiecie, czuć było po prostu to, że zostaliśmy połączeni na pewno nie z przypadku.
Także klucze odkładam. I tyle gwoli świadectwa. Chwała Panu Jezusowi. Bóg jest wierny i Bóg jest wierny zawsze. Jak macie jakiś kryzys, to zachęcam, czytajcie słowo, stawiajcie ludzi do modlitwy. Oręż modlitwy ma potężną moc, daje wzmocnienie, daje siłę, ociera łzy, pomaga zorganizować finanse, pomaga zjednoczyć się rodzinie. Jest to przewspaniała rzecz, którą mamy od Boga i cudowne jest to, że jako Kościół prawdziwie możemy być rodziną.